Pandemia odmieniła sposób, w jaki działają media. Tematy, które kiedyś były w centrum uwagi, zeszły na drugi plan, robiąc miejsce dla aktualnych wydarzeń. Są to rzeczy, o których nie myślimy na co dzień, głównie dlatego, że mało się o nich mówi. Podążyliśmy tropem jednego z tych tematów, alkoholizmu, i sprawdziliśmy, jak ludzie sobie z nim radzą w tych trudnych czasach. Rozdział pierwszy. Przeoczone. Nie wiedzieliśmy do końca, gdzie zaprowadzi nas to śledztwo, ale mieliśmy kilka pomysłów, od czego zacząć. Czym jest przeoczenie? Jak do niego doszło? Kogo przeoczono? Zadaliśmy sobie wiele pytań. Przyszedł czas na poszukiwanie odpowiedzi. Z wiadomych przyczyn alkoholizm jest problemem społecznym. Rozwodzić się nad jego naturą raczej nie trzeba. Postanowiliśmy zająć się właśnie nim. Co z alkoholizmem podczas pandemii? Media od samego początku jej trwania nie dawały nam zapomnieć o tym, jak bardzo Polacy rozkochali się w mocniejszych trunkach, ile wydajemy na alkohol i jakich to rekordów procentowych nie bijemy. To na pewno nie jest temat przeoczony. Jak podaje portal stop uzależnieniom kropka p l, badania zrealizowane na Uniwersytecie Łódzkim pod kierownictwem doktora habilitowanego Jana Chodkiewicza wskazały, że ponad trzydzieści procent osób zmieniło sposób picia alkoholu w czasie pandemii. Spośród nich ponad połowa deklaruje niższe spożycie alkoholu, natomiast wśród osób pijących więcej znajdują się osoby, które piły w sposób ryzykowny już przed stanem pandemii. Pomyśleliśmy więc, że przeoczonym tematem nie jest sam alkoholizm, ale terapia osób, które z alkoholem mają problem. Zgodnie stwierdziliśmy, że pandemia musiała skutecznie utrudnić życie wszystkim tym, którzy starają się leczyć i korzystają z usług poradni czy innych ośrodków oferujących zajęcia terapeutyczne. Brak dostępu do internetu, wykluczenie technologiczne, problemy z nawiązaniem kontaktu. To wszystko, co przyszło nam do głowy, gdy myśleliśmy o terapii online. Rozdział drugi. Terapia. Zdecydowaliśmy się spytać o zdanie na ten temat kilka specjalistek. Pierwszy głos zabrały pedagogzki, certyfikowane specjalistki psychoterapii uzależnień ze Stowarzyszenia Karan, Dorota Furtak-Wlazińska oraz Katarzyna Trybek. Chcieliśmy dowiedzieć się, jak istotna jest rola terapii w leczeniu uzależnień i co wpływa na to, że ludzie zaczynają z niej korzystać.
Większość osób zgłasza się, gdy ich uzależnienie trwa od wielu lat i gdy to ich takie nałogowe funkcjonowanie rzeczywiście no, przynosiło, przyniosło im dużo strat. Jest to uzależnienie głębokie. Właśnie dla takich osób najbardziej skuteczne są formy terapii oparte na całkowitej abstynencji. Część osób zaczyna leczenie na oddziałach detoksykacyjnych, natomiast są osoby, które nie zawsze wymagają takiego leczenia, bądź też z powodów swoich osobistych, rodzinnych, zawodowych nie mogą przez sześć tygodni być w oddziale całodobowym i mogą wtedy korzystać tutaj z pomocy poradni i uczestniczyć w terapii w grupach podstawowych z przejściem później do takich grup pogłębionych, bądź na przykład mogą uczestniczyć w oddziale dziennym i my taki oddział dzienny w placówce mamy, gdzie leczenie trwa osiem tygodni i taki pacjent przebywa na nim od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do trzynastej. Tak jak już wcześniej zaznaczyłam, może to być też grupa, która ma takie oddziaływania też terapeutyczne, tutaj oczywiście przy pomocy terapeuty. U nas odbywa się taka grupa dwa razy w tygodniu, są to sesje dwugodzinne i taką grupę, pracę taką terapeutyczną na takiej grupie warto tutaj uzupełnić o spotkania indywidualne, o terapię indywidualną z terapeutą. Taka terapia trwa zwykle jeden rok.
Ale tak naprawdę przyjrzyjmy się, z jakiego powodu ludzie piją nadmiernie. Głównie z powodu nieradzenia sobie z napięciem, emocjami, z powodu braku jakichś umiejętności społecznych lub trudności w akceptacji samego siebie. Terapia pomaga poznać lepiej samego siebie, wsłuchać się w siebie, rozpoznać swoje zasoby, rozwinąć umiejętności, których być może wcześniej brakowało, spojrzeć z perspektywy na wiele spraw w swoim życiu. Także myślę sobie, że ta terapia ma ogromne znaczenie właśnie w wychodzeniu z uzależnienia.
Zaciekawieni postanowiliśmy zapytać o terapię zdalną. Z początku wydawało nam się oczywistym, że skoro cały świat przeniósł swoje działania do internetu, tak samo jest również z ośrodkami terapii. Spytaliśmy się, czy tak właśnie się stało i jakie problemy mogą z tego wynikać.
Trudno byłoby prowadzić terapię zdalną. Istnieje duże ryzyko, że ci pacjenci, którzy się do nas na początku zgłaszają, uczestnicząc w takiej formie, ukrywaliby fakt, że nadal piją. Dlatego nasz oddział dzienny pracuje stacjonarnie, z, oczywiście z ograniczeniami uwzględniającymi reż-, reżim sanitarny. Pierwszym z takich zagrożeń wydaje się być właśnie większa łatwość w ukrywaniu przez pacjentów spożywania alkoholu. W kontakcie online terapeuta może też zauważyć pewne nietypowe zachowania swojego pacjenta i zapytać wprost o utrzymywanie abstynencji, a pacjenci zwykle są z nami szczerzy. Tak, ale kolejnym zagrożeniem jest to, że nie każdy jest w stanie skorzystać z takiej formy pomocy. Są osoby, które nie mają dostępu do internetu, nie posiadają komputera lub mają słabe kompetencje w obsłużeniu odpowiednich programów, żeby się połączyć z terapeutą. Wtedy możliwa też jest sesja telefoniczna, ale tu też pojawia się problem, na przykład, na przykład słabego aparatu po stronie pacjenta, złej jakości połączeń. Też utrudnieniem jest brak odpowiedniego ustronnego miejsca do pro-, przeprowadzenia sesji online. Często pacjenci mieszkają w ciasnych mieszkaniach, jednopokojowych z wieloma członkami rodziny. Część z tych pacjentów szuka jakiegoś innego, odpowiedniego, zacisznego miejsca, żeby odbyć taką terapię online, na przykład na strychu, w samochodzie zaparkowanym przed domem. Są to dosyć duże utrudnienia, jednak nasi pacjenci starają się je pokonywać.
W związku z tym o wiele bardziej tutaj można by powiedzieć, że zachęcamy pacjentów do jednak spotkań takich w instytucji, tak w placówce, ale już też i mamy takie informacje, że większość naszych pacjentów woli zdecydowanie ten kontakt taki face to face, ponieważ dla nich spotkanie z żywym człowiekiem jest właśnie czymś, czego oni bardzo oczekują, na co liczą, bo choroba alkoholowa to jest też choroba samotności. W związku z tym ten kontakt z terapeutą czasami jest takim pierwszym zdrowym, szczerym kontaktem, który pozwala im na takie poczucie też no, bycia ważnym.
Z rozmów z terapeutkami wynika więc, że uczestnictwo pacjenta w terapii grupowej, jak i indywidualnej pozwala pacjentowi dotychczasową relację z alkoholem zastąpić relacjami konstruktywnymi z innymi uczestnikami grupy bądź z terapeutą. Przez to, że terapia online sprawiała dużo trudności, placówki zaczęły decydować się na powrót do tradycyjnych metod prowadzenia terapii. Zapytaliśmy o zdanie Weronikę Kudzie, pedagożkę, specjalistkę psychoterapii ze Śląskiej Fundacji Błękitny Krzyż. Cytując:
Stąd też uczestnictwo w terapii grupowej bądź też w grupie wsparcia jest niesamowicie ważnym elementem leczącym. Z jednej strony daje otuchę, wsparcie, ale daje również poczucie jedności, spójności i autentyczności i życia w zgodzie z sobą samym, czyli jest przeciwieństwem zasad i funkcjonowania z czynnego okresu uzależnienia. Myślę, że w tym czasie były dwa bardzo trudne momenty. Pierwszy moment był związany z tym, że pacjenci nie mogli uczestniczyć w terapii grupowej, od której otrzymywali dotychczas ogromne wsparcie i w momencie przeżywanych kryzysów osobistych pozostawali praktycznie sami, bądź zostawała im jedynie możliwość odbycia zdalnej sesji indywidualnej z terapeutą.
Wydawało nam się, że coś, co do tej pory było normą, w trakcie pandemii okazało się niewykonalne bądź nieaktualne. Mimo że nasze obawy co do terapii online się potwierdziły, to nasza teza została obalona. Terapie na żywo ze względu na dobro pacjentów wciąż istnieją. Rozdział trzeci. Nowa teza. Terapeutki, z którymi rozmawialiśmy, zasiały w naszych głowach ziarno niepewności. Jedno natomiast było pewne. Coś zostało przeoczone i z pewnością nie chodziło o kwestie związane z terapiami online. Wiedzieliśmy, że ludzie kupują alkohol podczas pandemii. Wiedzieliśmy też, że ośrodki terapii uzależnień działają nadal. Przez moment zwątpiliśmy nawet, czy aby na pewno alkoholizm jest dobrym tematem. Każdy przecież wie, czym alkoholizm jest, a nasz początkowy pomysł prowadził donikąd. Wszystko przemawiało za tym, żeby poszukać nowych przeoczeń. Jednak ciągle coś nie dawało nam spokoju. Ciągle odczuwaliśmy, że problem leży głębiej. Postanowiliśmy więc szukać dalej.
Średnia spożycia alkoholu w Polsce jest wyższa niż średnia europejska. Według danych W H O w Polsce na jednego mieszkańca przypadało w dwa tysiące szesnastym roku średnio dziesięć przecinek cztery litra czystego alkoholu etylowego, co sprawia, że nasz kraj znajduje się w czołówce europejskich państw pod względem spożycia alkoholu.
Stwierdziliśmy, że w poszukiwaniach nowej tezy może pomóc nam ktoś, kto rozumie cały ten biznes alkoholowy. Zaczęliśmy więc pytać osoby pracujące w sklepach monopolowych. Ruszyliśmy w miasto. Wielu sprzedawców i sprzedawczyń nie chciało odpowiadać na nasze pytania. Część nie była w stanie na nie odpowiedzieć ze względu na dużą liczbę osób czekających w kolejce, ale w końcu udało nam się z kimś porozmawiać.
Że raz mi się tutaj udało zrobić rachunek na osiemset dziewięćdziesiąt złotych. I to płatnością gotówkową, więc... Yy, generalnie są zazwyczaj brane pod tytułem <clears throat> halne, mocne i tak dalej, czyli bardziej browary z niższej półki bądź sety, dwusety.
Mhm.
Niestety to jest sklep niedaleko Wyspy Słodowej, więc
Rozumiem.
można powiedzieć, że tutaj co tydzień są nowe twarze, ale w większości obsługujemy stałych klientów.
Okej, a czy ci stali przychodzą częściej?
Codziennie?
Codziennie. Dobra.
I to częściej niż przed, przed pandemią? Na przykład, nie wiem, parę razy dziennie?
E, tego nie wiem.
Aha.
Tego nie, ale pewnie tak, pewnie tak było.
Rozmowy w sklepach zwróciły naszą uwagę na coś zupełnie innego. Dlaczego tak właściwie częściej sięgamy po alkohol? O tym powiedziała nam Agnieszka Kachel, psycholożka, specjalistka terapii uzależnień w procesie certyfikacji z Fundacji Nowa Droga.
Generalnie, żeby ze strachu przed pandemią ludzie siadali i pili, to z samego strachu on nie jest aż tak wywindowany, żeby sobie z nim nie radzić. Natomiast jeśli mówimy o uzależnionych, to szereg czynników złoży się na to, że sięgną po alkohol, a przede wszystkim komfort, jaki ma się w domu. A czym sobie to człowiek usprawiedliwi, czy strachem, czy nudą, e, czy tym, że się pokłócił e, z kimś w pracy przez telefon, czy to była żona, czy dziecko źle buty postawiło, nie ma znaczenia tak naprawdę. To tylko jest mechanizm iluzji. Nie ma żadnych badań, e, nie są prowadzone na temat, czy e, i jak w, e, w pandemii rozwija się uzależnienie, czyli ile jest nowych przypadków osób uzależnionych od alkoholu. Te czasy pandemii i izolacji niczym się nie różnią, od, jeśli popatrzymy na to w ten sposób, nie? Niczym się nie różnią od normalnych czasów. Być może tylko, tak jak mówię, no, sposobności do picia jest więcej.
Weronika Kudzia wspomniała nam natomiast o tym.
Na ten moment zagrożenie widzę takie, że przez terapię online wzmacnia się poczucie wygody oraz pójścia na skróty. Dochodziło też do różnych dyskusji, co robić w takich sytuacjach, gdy na przykład pacjent znika z ekranu w trakcie zajęć. Czy to powód do tego, aby miał nieobecność na zajęciach, czy nie i wiele podobnych.
Zamknięcie w domach, nuda i możliwość zniknięcia z ekranu zwiększyło komfort pacjentów w walce z uzależnieniem.
Tak, nasza poprzednia teza była błędna, ale także nie zdawaliśmy sobie tak naprawdę sprawy z tego, jak szkodliwe może być odsunięcie uczestników terapii grupowej od ich regularnych, odbywających się na żywo spotkań. Rozdział czwarty. Bohater. Nasunęły się nam kolejne wnioski. Naszym głównym bohaterem jest alkoholizm. Jednak przez pewien czas zastanawialiśmy się, kto mógłby użyczyć mu głosu. Tak trafiliśmy na niego. Mężczyznę związanego ze środowiskiem akademickim, dla którego pandemia stworzyła idealne warunki do aktywnego rozwoju nałogu. Ze względu na wrażliwość tematu postanowiliśmy zanonimizować jego głos.
Nie piję, lecz popijam. Co jakiś czas robię przerwy, żeby sprawdzić, czy nie jestem pijakiem i czy mam kontrolę. Pracuję naukowo, prowadzę dużo zajęć ze studentami. To chyba o to chodzi z tym niepiciem. Się bałem, że zauważą, że potraktują niepoważnie. No jest tak, ale nie codziennie. Zajęcia rano. Wino białe, rozcieńczone, zimne, najlepsze dla mnie. Świeży umysł, fajna energia, super kontakt ze studentami. <laughs> Nie przeginam, nigdy nie przegiąłem. Nie wiem, jak inni sobie radzą osiem godzin przed laptopem. Może tak samo. Byłem kilka razy na spotkaniu z terapeutą przed pandemią i na takich otwartych spotkaniach. Trochę nie piłem, w sumie trzy lata, bo to takie było dumne powiedzieć publicznie dziękuję, nie piję, bo nie chcę. Gorzej powiedzieć nie piję, bo znowu zacznę. To nie było trzy lata, tylko pięć semestrów niepicia. Wcześniej taki wczorajszy przychodziłem, dobry dezodorant, perfumy, guma do żucia i kilka razy klinik przed zajęciami oraz dni mokre, gdy nie było rano zajęć i suche, gdy zajęcia rano. Czasem mi się już mieszało. Aż trzy lata suchych dni to była duma. Po pandemii przestanę znowu. No chyba dam radę. Mówisz, że mogę nie dać? Różnie o tym mówią.
Jeszcze przed przystąpieniem do pracy nad materiałem zabraliśmy się za research. Natknęliśmy się wtedy na obco brzmiącą nam nazwę. Suchy alkoholizm. Cytując Agnieszkę Kachel.
Są też ludzie, którzy na pewnym etapie żegnają się z substancją i funkcjonują już bez. Ci, którzy zaczynają się leczyć, mają większe szanse. Ten suchy alkoholizm dotyczy tych ludzi, którzy przestali pić, a nie chodzili na terapię. Nie dowiedzieli się, jaka to jest choroba, jakie są mechanizmy, jak funkcjonować, bo po to jest właśnie terapia. I ci, którzy rzucają i mówią, ja od dzisiaj nie piję. Super! I udaje im się nie pić, długo albo do końca życia. Ich to nie dotyka. Oni nie wiedzą, dlaczego są źli, dlaczego są smutni, dlaczego są rozdrażnieni, dlaczego są kłótliwi. Nie wiedzą, co to jest, a to są symptomy głodu alkoholowego.
Nasz bohater nie wspomina o powyższych objawach, jednak sam użył podziału na suche i mokre dni. Stąd też zaczęliśmy się zastanawiać nad jego przyszłością. Jeśli teraz przejście na online jest dla niego pewnego rodzaju odskocznią od codzienności, terapii i stresu, to co się stanie, gdy będzie musiał wrócić do nowej codzienności? Do spotkań face to face ze studentami i pracownikami uczelni? Czy nasz bohater stanie się ofiarą suchego alkoholizmu?
Rozdział piąty. Błędne koło. Jedna z przeprowadzonych przez nas rozmów rzuciła całkiem nowe światło na to, w jaki sposób zaczęliśmy postrzegać alkoholizm. Agnieszka Kachel zwróciła naszą uwagę na to, jak podstępne może być uzależnienie. Każdy z nas jest w stanie do pewnego stopnia regulować swoje uczucia i emocje. Osoby uzależnione dostają na dodatek lekarstwo, które pozwala regulować je w jeszcze większym stopniu, a tym lekarstwem jest właśnie alkohol. Po tym wszystkim poczuliśmy, że stoimy w miejscu. Uzależnienie od alkoholu zaczęło coraz bardziej przypominać błędne koło. Nieistotne, czy osoba uzależniona zdecyduje się powrócić do picia, czy też nie. W obu wypadkach czekają ją konsekwencje. Jedne natury psychologicznej, drugie społecznej. Byliśmy jednak pewni jednego. Następstwa odstawienia są niemal na równi z konsekwencjami trwania w nałogu. Zaczęliśmy się zastanawiać, co będzie ze wszystkimi osobami uzależnionymi. Takimi jak nasz bohater. Rozdział szósty. Prawdziwe przeoczenie. I tutaj wpadła nam pewna myśl do głowy. Co mówią o tym media? Często słyszymy o rosnącej liczbie uzależnionych, o tym, że alkohol szkodzi, a spożywać można go dopiero po osiemnastym roku życia. Jednak o konsekwencjach nałogu niewiele wiadomo. Każdy straszy nas tym, że alkohol zabija, a czy ktoś mówi, jak temu zapobiec? Nie mówimy teraz o remedium na alkoholizm. Nie sprawimy, że uzależnienie zniknie, a jego następstwa nie będą tak drastyczne. Chcemy za to zauważyć, że odpowiednie nagłośnienie sprawy w mediach, uświadomienie społeczeństwa o skutkach alkoholizmu jest równie ważne, co podawanie w telewizji tabelek z liczbami. Edukacja i działania prewencyjne to nie klucz do sukcesu, ale na pewno jest to jakiś początek. Sytuację w mediach skomentował Tomasz Wołodźko, dziennikarz radiowy.
Moim zdaniem y, część osób może się nad tym zastanawiać, że jeżeli media coś mówią, a w tych mediach na przykład mówią celebryci, e, to to coś daje. Pewnie części osób, odbiorców otwierają się jakieś klapki, nie? Że to jest jakaś klapka. Natomiast żeby coś naprawić, no to, to, to się trzeba zmówić, tak? To ktoś musi wymyślić jakiś pomysł i musi ten pomysł zrealizować. Problemem w tej chwili, w całej sytuacji medialnej, sytuacji naukowej jest to, że nikt nie realizuje tych pomysłów. Nawet są ludzie, którzy zajmują się kreacją, ale żeby to zrealizować, doprowadzić do jakiegoś końca, tak? Czyli moim zdaniem przeoczeniem jest to, że nie doprowadzamy spraw do końca, nie realizujemy ich, tylko sygnalizujemy i szukamy, kto powinien się tym zająć. A jak się nikt nie zajmie, to temat jest y, pozamiatany pod dywan, mówiąc kolokwialnie. W ogóle samo mówienie nie spowoduje, że w świecie jest jakaś zmiana. Czyli mówiąc, że jest kryzys klimatyczny, nie powoduje od razu, że my to naprawiamy. Tak? Tylko jest to komunikat. Oczywiście to może być impuls. Ja nie mówię, że to jest bez sensu zupełnie, że, że, że jest to niepotrzebne, ponieważ nikt się nie zajmie, jeżeli wcześniej ktoś tego nie znajdzie i nie zakomunikuje. Więc komunikować trzeba, ale trzeba też pilnować, czy jest to w jakiś sposób realizowane.
Według Agnieszki Kachel.
Nie ma reklam czy billboardów. Tej sprawy nawet nie można reklamować. Ta branża jest wyłączona od tego. Wszystko dzieje się w czterech ścianach. Dopiero kiedy sytuacja się rozwija, zaczyna się leczenie. Przede wszystkim trzeba by było zacząć od edukacji w szkołach podstawowych i ponadpodstawowych. Tu powinna zacząć się edukacja o uzależnieniu, jak to wygląda, jak to się rozwija, tak aby pokazać, jak można pomagać. Prewencyjne działania zrobią więcej niż reklama po dwudziestej drugiej po ośmiu reklamach piwa i fajnej zabawy. Proszę sobie wyobrazić, że potem jest reklama terapii i terapeuty. Jeśli pijesz wiele albo codziennie, to zgłoś się na terapię. Kto by to oglądał?
Rozdział siódmy. Przyszłość. W tym momencie zaczęło nam się parę rzeczy klarować. Po pierwsze, media nie zwracają uwagi na konsekwencje uzależnienia od alkoholu. Nie szukają rozwiązań, a jedynie stwierdzają problem. Drugie wywiązało się z pierwszego. Ważniejsze od terapii i samego alkoholizmu w tej chwili jest to, co będzie działo się za jakiś czas z osobami pijącymi. Media na to nie zwracają uwagi. Z socjologicznego punktu widzenia całą sytuację skomentował profesor Mikołaj Cześnik, dyrektor Instytutu Nauk Społecznych Uniwersytetu S W P S.
Myślę sobie, że, że te efekty społeczne na razie to one nie są bardzo, bardzo widoczne. Pewnie jest jakaś korelacja pomiędzy zwiększonym spożyciem alkoholu a różnymi innymi patologiami, bo z reguły nadużywaniu alkoholu czy uzależnieniu od alkoholu towarzyszą różne inne nie bardzo zdrowe aktywności. No, pewnie rośnie przemoc. Wiemy skądinąd, że ta stresująca sytuacja zwiększyła przemoc w polskich domach i w polskich rodzinach. Myślę, że alkohol temu nie przeciwdziała, raczej pomaga. Powiedziałbym tak, no, ten, ten problem alkoholu będzie raczej problemem towarzyszącym. On nie jest praprzyczyną, tylko on jest raczej takim korelatem tych zjawisk. Mhm. I on tylko utrudnia wychodzenie z nich. No, wiele wskazuje na to, że będziemy wszyscy mieli zbiorowo problemy psychiczne, będziemy przeżywać różnego rodzaju traumy, stresy związane, jeszcze długo związane z pandemią. One się będą, no w rodzinach to na przykład będą stresy związane z wychowaniem młodego pokolenia, prawda? No to, co dzieciom zabrano, szczególnie dzieciom, myślę, że tej studenci jakoś sobie lepiej poradzili, czy, czy starsze dzieci, ale szczególnie tam dziesięcio-, dwunasto-, czternastolatkowie poradziły sobie słabo. To będzie oczywiście rezonowało w rodzinach, dlatego że no w rodzinach to też będzie wpływać na życie rodziny, prawda? Więc y, ten alkohol może się tam pojawiać, no bo tych stresów w ogóle w rodzinie będzie bardzo dużo. Będziemy mieli, wszystko na to wskazuje, kryzys gospodarczy, właściwie już mamy. No, z tym kryzysem też sobie będziemy musieli jakoś radzić. Biorąc jeszcze pod uwagę to, że w Polsce nie ma kultury dbania o swoje zdrowie psychiczne, to znaczy chodzenie do specjalisty. Pojawia się tego więcej, ale to, to też my nie mamy wystarczającej liczby wykształconych terapeutów do tego, żeby, żeby pomagać ludziom, bo no jednak te wcześniejsze, powiedziałbym, brak zaufania do osób, które się zajmują psychoterapią, szeroko rozumianą, nie tylko psychologów, no to powoduje, że, że ta wyrwa, ten popyt jest pewnie kilka razy przekraczający podaż. Z tym na pewno będziemy mieli problem, ale przede wszystkim, no, mówiąc kolokwialnie, wielu ludzi zamiast iść do specjalisty, to sięgnie po kieliszek, prawda? I to będzie dopiero problem. No i tych, prawda, kieliszków, po które ludzie będą sięgać, z różnych powodów będzie po prostu dużo, no bo to będą, jak powiedziałem, problemy rodzinne, traumy, stresy rodzinne, ale także to wszystko, co jest związane z kwestiami gospodarczymi. No a poza tym ten nowy świat będzie wymagał adaptacji, a adaptacja jest zawsze stresująca, więc żeby się dobrze zaadaptować, część ludzi będzie po prostu tego alkoholu nadużywać. W związku z tym ja z drugiej strony nie spodziewam się, żeby wyjście z pandemii oznaczało jakiś gwałtowny spadek. Raczej mhm. oczekiwałbym, że taki kroczący wzrost yy, możemy dalej obserwować. Albo to się ustabilizuje na tym poziomie, natomiast nie wydaje mi się, żeby ten powrót do normalności oznaczał, że Polacy nagle zaczną pić, no nie wiem, o dwadzieścia do trzydziestu procent mniej, tak, że to spożycie czystego alkoholu z dziesięciu spadnie na siedem albo sześć procent. Tego raczej bym się nie spodziewał.
Nikogo nie interesują konsekwencje. Nikt nie myśli też o zapobieganiu. Zrozumieliśmy, że naszym tematem tak naprawdę od samego początku nie był wyłącznie alkoholizm. Jest on jednym z wielu przykładów tego, jak media traktują podobne, społecznie istotne sprawy. To właśnie ta medialna ignorancja jest przeoczeniem. Kiedy coś przestaje być atrakcyjne medialnie, przestajemy o tym mówić. Ale co z ludźmi? To oni są tu głównymi bohaterami. Ich historie, uczucia, przyszłość. Mimo to nikt nie szuka rozwiązania. Nikt nie oferuje konkretnej pomocy. Dlatego my chcemy pokazać wam, że są inne rozwiązania i instytucje, które oferują specjalistyczną pomoc i poradę. Telefon zaufania sto dwadzieścia cztery sto szesnaście zero czterdzieści cztery. Śląska Fundacja Błękitny Krzyż trzysta trzydzieści osiem sto siedemdziesiąt dwa osiemset trzydzieści osiem. Centrum Interwencji Kryzysowej Karan siedemset trzynaście czterysta dziewięćdziesiąt jeden pięćset pięćdziesiąt sześć. Ośrodek Leczenia Uzależnień Nowa Droga sześćset sześćdziesiąt cztery dziewięćset trzynaście osiemset osiemdziesiąt pięć. Dziękujemy za pomoc w realizacji materiału Agnieszce Kachel, Dorocie Furtak-Wlazińskiej, Katarzynie Trybek, Weronice Kudzi, Tomaszowi Wołoćko, Karinie Stasiuk-Krajewskiej, Mikołajowi Cześnikowi i anonimowemu bohaterowi. Materiał zrealizowało S K N Nagłos. Czytali Maciej Walas
I Justyna Rogula.